Cześć wszystkim, z tej strony Adik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny opening, bo przyszły do mnie kolejne paczki związane z projektem, jak widzicie po tytule filmu. No więc co, bez przedłużania po prostu zaczynam otwierać. Dobra. Chyba się nie będę bawił w otwieranie delikatne. Więc no. Po prostu tak to zrobię. Dobra, jakoś strategicznie to wyjąć. Uda się? Nie, <laughs> będę musiał to rozwalić do końca, okej. Nieważne. Okej, dobra, mamy to. I tutaj mamy symbole imperialne na takim tile'u. Jeśli ktoś właśnie się zna na zestawach Lego i kojarzy dobrze Lego Star Wars, wszystkie zestawy, to już się może naprawdę domyślać, z jakiego to jest zestawu i co będę składał. Okej, tu mamy jakiś rachunek, nieważne. Więc to jest pierwsza paczka na dzisiaj. Następne... Gdzie to jest otwarcie? Jest to jakieś? Czy nie ma? Nie, chyba nie będzie. Chyba będę musiał po prostu rozcinać te co są w formie listów. No dobra. Okej. Tutaj mamy znowu ten walka z paczką. Ale bardzo dobrze są zapakowane. Naprawdę muszę powiedzieć, że tutaj nie dali ciała. Woreczki strunowe, wszystko jest. No i mam teraz dwa takie małe tile. To są nadruki takiego jakby takich jakby sterów, komputerów pokładowych, coś na tej zasadzie. Przynajmniej do tego to ma służyć w zamyśle, w zestawie. Okej, następna teraz torba i ona mi się już trochę przerwała, jak widzę, więc jest ok. Będzie mi to łatwiej wyjąć. Tak, łatwiej wyjąć, no jasne. I co jeszcze? Walka z paczką. Dobra. Okej. Udało się. Więc tutaj mam natomiast 4 sztuki każdego z tych klocków. To są skosy, takie całkiem duże, czarne. No one też będą potrzebne do tego statku. W ogóle jak tutaj jest jeszcze dodatkowo zaklejony i paragon, wow, wszystko jest pięknie naprawdę zrobione. No, więc mamy następne klocki do tego projektu. I teraz mam pudełko, tylko że nie wiem czy... Dobra, da się to otworzyć w miarę łatwo. Chyba. Tak, udało się. Tylko weź to sięgnij teraz. <laughs> Czy to jest przyklejone z drugiej strony? Serio? Czy nie? Oj, sorry, walnąłem kamerę.
Shit, chodź tu. To jest jeszcze przyklejone w środku. Ale jazda, dobra. <laughs> Okej, teraz się powinno udać to wyjąć. Udało się. <laughs> Kozak. Dobra, więc teraz mam takie małe tile, 1 na 1, szare. Mam ich 10. Tutaj widzicie 9, ale jeszcze jeden jest po tej stronie rachunku. No, więc mamy następne małe klocki. Następna to jest mała paczka. W ogóle swoją drogą spodziewałem się, że to będzie w tym opakowaniu tekturowym będą właśnie te duże skosy. Natomiast okazuje się, że w tym dużym pudełku były małe tile, a te skosy były w liście, więc to jest ciekawe. No i teraz największa paczka dzisiaj. To są klocki, które właśnie zamówiłem. To jest ten jeden z większych sprzedawców, jeden z dwóch. Jednego widzieliście na poprzednim odcinku, natomiast to jest drugie. No i zobaczcie, to są wszystkie klocki, które zamówiłem u tego sprzedawcy. To są klocki, z tego co wiem, używane, ale jak tak patrzę, to są w ładnym stanie, naprawdę. Naprawdę to wygląda fajnie. Mhm. Zgadza się. No, więc naprawdę tutaj te klocki są różnorodne. Nie będę tego wysypywał, ale tutaj jest tego masa. No. Także to z dzisiejszego openingu chyba na tyle, bo tutaj nie wiem, co jeszcze więcej pokazywać. W każdym razie już bardzo dużo naprawdę części przyszło. No i co? Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i do usłyszenia w jakichś następnych filmach, tak? I już w następnym odcinku z tego projektu, poświęconemu temu projektowi, już będzie powiedziane, co to dokładnie jest. Więc no, czekajcie. Zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Także cześć.